Tak, wiem, że jeden dziewiętnaście dopiero co wyszło, a ja już gadam o jeden dwadzieścia. Jednak ja z tym szaleństwem pójdę jeszcze dalej i jeśli tutaj dobijecie dziesięć tysięcy łapek w górę, na przyszły weekend będę chciał przygotować kontynuację dzisiejszego filmiku i będzie ona obejmowała już wersję jeden kropka dwadzieścia jeden, która zaskakująco myślę, że jest znacznie bliżej nas wszystkich niż nam się wydaje. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować, jeżeli takie filmy wam się podobają, bo będzie ich w najbliższym czasie na kanale znacznie, znacznie więcej. Dzięki! Tak jak wspomniałem we wstępie, jeden dziewiętnaście dopiero co wyszło, jednak zostawiło po sobie wiele rozczarowania i zawodu. Deweloperzy na szczęście dobrze o tym wiedzą. Również wiedzą, co zapowiedzieli na Mineconie, a co rzeczywiście dostarczyli wraz z dziką aktualizacją. Dziką chyba tylko z nazwy. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić moją wręcz chyba idealną teorię na rozwój Minecrafta na najbliższe miesiące, tak by niesmak, jaki pozostał po jeden dziewiętnaście, mógł być zażegnany, chociaż tak częściowo. Od razu wam powiem, że koncepcja jest związana z tym, czego gracze chcą od dawna i teraz jest idealny moment, by móc to wprowadzić. Pamiętacie wszelakie głosowania podczas Mineconów? Pierwsze miało miejsce w dwa tysiące siedemnastym roku podczas zapowiedzi aktualizacji jeden kropka trzynaście Update Aquatic, gdzie wybrać mogliśmy spośród potwora oceanicznych głębin, Wielkiego Głoda, potwora nocnych przestworzy, który ostatecznie wygrał i nazywa się Fantomem, dzięki gra, w którego chciałeś? <laughs> No i Mob D, czyli Hovering Inferno. Wówczas zwycięzca mógł być tylko jeden, a pozostałe moby miały odpaść na zawsze, więc najpewniej nigdy żadnego z przegranych nie dostaniemy. W sumie nawet średnio miałoby to teraz sens, bo taki wielki głód miał mieć możliwość ściągania zaklęć z narzędzi, a gdy nie wygrał, funkcję tę dostał kamień szlifierski w aktualizacji Village and Pillage. W dwa tysiące osiemnastym roku zagłosować już mogliśmy nie tylko na konkretnego moba, ale na biom, który dodawał zawsze jednego moba, czy nowe bloki, drzewa, a nawet rośliny. Niestety tak bogate głosowania mieliśmy tylko dwukrotnie, gdyż ostatnie dwa Minecony pozwalały oddać głos tylko na konkretnego, pojedynczego moba. Troszkę chyba Mojang się rozleniwiło, ale nic nie poradzimy. W tym roku też oddamy głos na konkretnego moba, ale to mało istotne w tej chwili. Jak wspomniałem, w dwa tysiące osiemnastym roku głosowaliśmy na biom i tutaj do wyboru była pustynia, sawanna oraz tajga, a rok później Badlands, bagna oraz góry. Co istotne, w przeciwieństwie do pierwotnego głosowania tutaj wybieraliśmy tylko biom, który zostanie zaktualizowany jako pierwszy, a te, które nie wygrały, miały trafić na półkę, by zostać zaktualizowane, gdy przyjdzie na to dobry czas. W głosowaniu na biomy wygrały tajga oraz góry, a na swoją kolej wciąż czekają sawanna, pustynia, bagna oraz Badlands.
No tyle, że bagna właśnie już nie czekają, bo zostały zaktualizowane w jeden kropka dziewiętnaście. Przynajmniej w pewnym sensie, ale do tego przejdziemy za chwilkę. Nie wiem, czy tutaj zauważyliście pewną ciekawą rzecz. Z biomów do zaktualizowania zostały takowe, które mają jedną cechę wspólną. Są to typowo ciepłe biomy, właśnie dlatego osobiście proponowałbym nazwę The Heat Update, która to głównie skupiałaby się na tych trzech biomach. Mojang kilka lat temu powiedziało, iż chcieliby wydawać dwie aktualizacje rocznie. W sumie zdarza się Mojangowi to utrzymać, bo owszem, w dwa tysiące osiemnastym dostaliśmy tylko jedną wodną aktualizację, ale w dwa tysiące dziewiętnastym już wydane zostały wersje jeden kropka czternaście oraz jeden kropka piętnaście. Znów w dwa tysiące dwudziestym była tylko jedna wydana aktualizacja Netheru, gdzie pewnie na taką sytuację wpłynęła pandemia, ale w dwa tysiące dwudziestym pierwszym dostaliśmy jeden kropka siedemnaście i jeden kropka osiemnaście. Co prawda to dalej jedna aktualizacja rozdzielona na dwie wersje, ale jednak. Jeśli twórcy chcieliby podobnie jak w dwa tysiące dziewiętnastym roku wydawać dwie wersje, to teraz w okresie wakacyjnym dostaliśmy jeden kropka dziewiętnaście, a na koniec roku kalendarzowego premierę mogłaby mieć pełna wersja jeden kropka dwadzieścia. Nie musiałaby być gigantyczną aktualizacją, tylko głównie dodającą zawartość z tych trzech biomów, czyli na pustyni palmy wraz z sadzonką i wyrobami z nowego drewna i mobem surykatką, na sawannie wielkie baobaby z również własną sadzonką, wyrobami z nowego drewna, mobem strusiem, kopcami termitów i samymi termitami oraz Badland z nowym kaktusem opuncją, latającymi krzaczkami nazywanymi biegaczami oraz mobem sępem. Czy gdyby to upchnąć do jednej aktualizacji, to byłoby dużo pracy dla programistów? Mimo że nie jestem programistą, ale myślę, że najpewniej trochę by im zajęło zaprojektowanie tego wszystkiego, jednak gdyby drugą połowę roku poświęcili na takową aktualizację, to nie dość, że ludzie zawiedzeni niespełnionymi zapowiedziami Mojangu o aktualizacji wielu biomów w jeden kropka dziewiętnaście mieliby odświeżone lub nowe biomy, ale do tego przejdę za chwilkę, tak też na twórcach nie ciążyłoby tak wiele zaległości w kwestii zapowiedzianych rzeczy, bo te od czterech lat tylko się gromadzą. A dlaczego niekiedy nowe biomy? Cóż, aktualizacja bagien, jak pokazało jeden kropka dziewiętnaście, nie zaktualizowała bagien, ale dodała nowe. Aktualizacja gór nie zaktualizowała gór, tylko dodała nowe górzyste biomy. I jak się okazało, zmieniła cały generator świata w jeden kropka osiemnaście. I prawdę mówiąc, mam wrażenie, że podobnie byłoby z sawanną i pustynią. Mojang kiedyś powiedziało dość dziwną rzecz. Nie chcą, by na istniejących biomach pojawiały się nowe drzewa. Póki co są konsekwentni w tym, bo w przypadku namorzyn dodali namorzynowe bagna, więc spodziewam się, że palmy i surykatki będą pojawiały się przy oazach generujących się na pustyni jako osobny biom, a baobabowa sawanna też będzie odmianą tej już istniejącej. Jedynie Badlands może mieć wszędzie opuncje, biegacze oraz sępy, choć te ostatnie widziałbym nad wysokimi szczytami tego biomu.
Dwa nowe drzewa, cztery nowe moby, opuncja i trochę bloków. Niby niewiele, a z pewnością społeczność Minecrafta przyjęłaby taką aktualizację z otwartymi ramionami, zwłaszcza że byłaby to dodatkowa aktualizacja niezapowiedziana na Mineconie. Do tego jeśli wystarczyłoby czasu i zasobów, wdrożyć można by moby, które odpadły w dwóch poprzednich Mineconach, jak Iceologer w Śnieżnych Górach, Moobloom pojawiających się w Kwiatowym Lesie, Miedziany Golem, by miedź miała zastosowanie i... może Glare? Choć ten jest serio bezużyteczny, odkąd w jeden kropka osiemnaście zmieniono spawn mobów od poziomu zerowego światła. Ewentualnie można by mu nadać jakąś nową, inną funkcjonalność. Iluzjoner, który pojawił się w grze w jeden kropka dwanaście od siedmiu wersji wciąż nie jest możliwy do spotkania na survivalu, a ma być częścią najazdów. To też można by wprowadzić w takiej niewielkiej aktualizacji. No i jeszcze dość kontrowersyjna kwestia z rzeczami, które mogłyby się pojawiać w The Heat Update. Świetliki na bagnach i symbolicznie aktualizacja biomu lasu brzozowego, choć ten niewątpliwie ciepłym biomem specjalnie nie jest. Jeśli chodzi o zawartość, niby dużo i niedużo, choć sądzę, że idealna ilość na mniejszą aktualizację, którą twórcy mogliby zrobić do końca roku kalendarzowego. A na Mineconie, który najpewniej będzie we wrześniu lub w październiku, zaprezentowana mogłaby być aktualizacja jeden kropka dwadzieścia jeden, na którą też mam pomysł, ale to postaram wam się przedstawić w przyszłym tygodniu, o ile pod tym filmem dobijecie dziesięć tysięcy łapek w górę. The Heat Update na wzór B-Update, czyli Minecrafta jeden kropka piętnaście, choć z pewnością znacznie od tego większy. Co sądzicie o mojej teorii? Ma sens? Mam nadzieję, że tak. Chcielibyście, by taka aktualizacja pod koniec roku się pojawiła, a snapshoty do niej już w te wakacje? Czy może uważacie, że dopiero jeden kropka dwadzieścia powinno zostać zaprezentowane na Mineconie? Jeśli faktycznie Mojang będzie chciało wydawać dwie aktualizacje rocznie i w tym roku ma pojawić się nowa wersja, to na Mineconie poznamy jeden kropka dwadzieścia jeden i snapshoty do tej powinny pojawiać się w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jeśli tak nie będzie, pierwszych snapshotów do aktualizacji zapowiedzianej na Mineconie powinniśmy spodziewać się w listopadzie tego roku. Dzięki wam za obejrzenie, mam nadzieję, że przyjemnie wam się wysłuchało tego mojego wywodu i mojej teorii. Życzę wam wszystkim miłego weekendu, trzymajcie się, cześć!